To takie trochę załamanie jest w czasie i przestrzeni, bo akurat w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, to wy oglądacie Radkowskie Skały. A ja jestem w Radkowskich Skałach, bastionach i temu podobnych rzeczach, ale z nieco innej strony. Dzisiaj idziemy szlakiem zielonym, który robi naprawdę duże wrażenie. I żeby nie było, że jest to totalnie lajtowy, bo on nie jest totalnie lajtowy, ale nie zmienia to faktu, że jest sporo ciekawych widoków, jest sporo miejsc, które warto zobaczyć, odwiedzić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo na tym polegają podróże za stówę. I mam nadzieję, że jesteście na bieżąco z tym wszystkim, co się na kanale dzieje, bo ostatnio dużo gór się pojawiło. Cieszy mnie to bardzo, bo góry fajne są, polskie góry, czeskie góry, ale polskie przede wszystkim. Także mogę wam obiecać, chyba z czystym sumieniem już teraz, że będziemy wracać w te tereny, w Góry Stołowe, w Góry Sowie i będziemy odwiedzać te miejsca, bo są naprawdę warte uwagi. No dobrze, to teraz proponuję kilka obrazków. A jak coś bardziej spektakularnego się pojawi, to wam to po prostu pokażę. Witajcie, drodzy moi. Przypomnę, jesteście na kanale Podróże za stówę. Zasubskrybujcie, zalajkujcie, a będziecie śledzić to wszystko na bieżąco.
Radkowskie grzyby, radkowskie bastiony, radkowskich kilka miejsc i rzeczy, ale rzeczywiście mega fajne wrażenie robią. Trasa zielona dołem, tamtędy, tam o, widać. Naprawdę fajna. Idziecie w cieniu przede wszystkim. Mimo tego, że listopad się zbliża, temperatura, pogoda rewelacyjna. Trafiliśmy na świetną pogodę, w związku z tym radochi, popachi i ciepło przy okazji, ale tam jest troszeczkę cienia, co nie oznacza wcale, że jest zimno, jest ciepło. No i teraz wychodzimy na górę, tutaj jest kilka grzybów i zobaczymy, co będzie dalej. Ale rzeczywiście można energię stracić, natomiast energię również naładować, tej wewnętrznej, tak bardzo potrzebnej do normalnego egzystowania w tym momencie. Ale to nie mają być medytacje, motywacje i inne temu podobne rzeczy. To jest generalnie taki moment, kiedy możecie zobaczyć, jak wyglądają skalne grzyby. Tam też. I tu już nie ma, ale tu też jest skalny grzybek. Fajne, naprawdę <clears throat> robią duże wrażenie. Trzeba się ogarnąć tylko delikatnie z trasą. A tu zobaczcie. Pyk, jak pięknie. No widoki powodują, że jest pięknie po prostu.
Taka chwila przerwy na skojone nerwy. <laughs> Ja oczywiście żartuję, ale <clears throat> rzeczywiście to są takie momenty, kiedy można sobie popatrzeć. Jesteśmy w takim terenie, można sobie popatrzeć, usiąść, zastanowić się nad wieloma rzeczami, złapać trochę energii. Uwielbiam takie miejsca. Nie lubię morza, lubię za to góry. Dlaczego lubię góry? Dlatego, że w górach jest taki spokój. Jest z reguły mało ludzi. Mówię z reguły, bo to nie jest... Zresztą widzieliście na Szczelińcu. To nie jest reguła. Natomiast nie zmienia to faktu, że tu jest po prostu pięknie. I tu trzeba mieć moc, energię, siłę po to, żeby chodzić, żeby zwiedzać, żeby oglądać, żeby cieszyć się tym wszystkim, co jest wokół. Przyroda jest tu tak niesamowicie silna. Okej, nad morzem jest morze, które jest bardzo silne. Ocean zresztą też kiedyś wam pokazywałem na podróży za stówę z Maroko. <clears throat> No, ale góry to jest potęga. To są drzewa, które przechodzą gdzieś tam pod skałami, w skałach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast dają mnóstwo takiej przestrzeni, takiej energii, takiej mocy, takiego czegoś fajnego. Pozwalają poodpoczywać, pozwalają zregenerować moc i siły. A ten Radków jest wyjątkowy, bo tu jest narożnik w okolicy, tu jest czaszka, którą wam pokazywałem, tu są radkowskie bastiony, tu są grzyby, to jest wiele innych rzeczy. Jeszcze dzisiaj ten szlak będzie trochę trwał, także myślę, że jeszcze parę fajnych miejsc i parę fajnych rzeczy wam pokażę. A nie chciałbym za dużo gadać, wolałbym wam więcej pokazać, żebyście mogli sobie pooglądać. W końcu przyroda robi swoje.
Widzicie? Widzicie to? Widzicie to? Tak wyglądają zielone szlaki. Ale nic to, bo ważniejsze w tym wszystkim jest, aby sobie pochodzić. Dzisiaj odcinek <laughs> medytacyjny będzie, no ale o czym mam wam opowiadać? O ścisłej ochronie, o tym, że jest tutaj dużo różnych roślin, drzew i temu podobnych? <clears throat> Nie, po prostu dzisiaj będzie feeling, odpoczynek i w ogóle takie załamanie w czasie, bo pewnie oglądacie ten odcinek w zimie, a tutaj jest, no zaraz będzie listopad, koniec października, a pogoda jest naprawdę przepiękna. Można by było swobodnie w krótkiej koszulce iść. No ale nie będziemy łazić w krótkiej koszulce, za to będziemy łazić. A to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. Energia, moc, siła i temu podobne rzeczy. Choć siły zaczyna brakować. O, zobaczcie. To jest w ogóle bardzo ciekawe. Kolejne miejsce z napisami. 185, 184. Ciekawe, ciekawe, co to oznacza. Na pewno nie jest to oznaczenie szlaków. Taką ciszę i spokój może rozbić tylko taka jedna skałka. Nie tylko skałka. <laughs> Grubo, ja już tam byłem. <clears throat> Kilka ujęć zrobiłem. Zabiorę was tam, <laughs> ale to nie jest moje naturalne środowisko. Ja zdecydowanie nie lubię takich miejsc. To nawet może nie, że się jakoś specjalnie boję, czy tam podobne, ale nie lubię, po prostu nie lubię. Zobaczcie, miałem takie fajne miejsca.
Zwiedzamy dzisiaj naprawdę przepiękne tereny. Taka jesienna aura. Co prawda może troszkę już za późno, bo dużo liści już pospadało, ale kolorów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jest pięknie. Jest naprawdę przepięknie i głowa się resetuje. Nie w miejscach, w których byłem przed chwilą, bo tam głowa dostaje wariactwa, ale co tam. W końcu jesteśmy od tego, żeby zwiedzać i oglądać. Jeszcze sporo emocji dzisiaj przed nami. Swoją drogą napiszcie w komentarzach, czy lubicie góry lub ewentualnie co najbardziej lubicie w tych górach. Ja to lubię łazić. Bez znaczenia. O, patrzcie znowu. 19. Jak ktoś wie, to niech napisze, co to jest. W komentarzach oczywiście. Dobrze, lecimy dalej. Powiem tak, jak wam ktoś powie, idziemy zielonym szlakiem, to po prostu nie wierzcie w to, że zielonym szlakiem. Czy to waszym zdaniem jest zielony szlak? Moim zdaniem <laughs> nie do końca. O! No dobrze, dobrze. Trzeba się tu wspinać dosyć solidnie. Zrobię trochę tak, żebyście mogli zobaczyć, jaka to jest droga. Czekajcie. O! I takim czymś się idzie tutaj. Zielonym szlakiem. Ciekawy jestem, kto wymyślił taki zielony szlak. No oczywiście pół żartem, pół serio, bo mega mi się to podoba.
Bardzo fajnie, że takimi drogami można połazić, że można trochę kondycji złapać. Jeszcze trochę. O! Tak będzie już w ogóle dobrze. No i dobrze, że dzieją się takie rzeczy. Idziemy na pielgrzyma. Z dołu wam pokazywałem już. Teraz czas, żeby go dosiąść z góry. Jeszcze kawałek został, ale mega fajny kawałek. Trudny jest. Piękne tereny, prawda? Jeżeli ktoś lubi las i lubi góry, to zdecydowanie polecam taką wędrówkę. Czekajcie. O, zobaczcie. Koniec sapania.